Największym sukcesem naszego projektu pewnie na dwóch płaszczyznach można by było je rozpatrywać. Po pierwsze to jest indywidualizacja wsparcia. Program SPLOT Wartości umożliwiał nam bardzo indywidualne podejście do potrzeb różnych organizacji i widzimy już teraz efekty tego, że każda organizacja korzystała z takiej formy wsparcia, z takiego szkolenia, z takiego doradztwa, jakiego potrzebowała, na jakim etapie była. I myślę, że do nas wracały też informacje, że to było bardzo wartościowe, że ludzie mogli sobie wybierać albo inaczej uświadomić sobie swoje potrzeby i wtedy skorzystać z tego wsparcia. A drugim sukcesem, też z metapoziomu, właściwie wyzwaniem dużym było zarządzanie projektem. Projekt realizowaliśmy w partnerstwie ośmiopodmiotowym i myślę, że to też dla nas była bardzo dobra lekcja wymiany doświadczeń, kompetencji, nabywania nowych umiejętności, wymiany też doświadczeń i poglądów. I myślę, że projekt też przyczynił się do bardzo dużej wzmocnienia nas jako ośrodków, które wspólnie działają w sieci SPLOT.
W ramach konkursu grantowego odbyły się dwa nabory dla naszych grantobiorców, w których wyłoniliśmy ponad 100 grantów, projektów w całej Polsce, we wszystkich województwach, na kwotę prawie 3 milionów złotych łącznie. A więc to są bardzo duże środki, które wspierały działania szczególnie w mniejszych miejscowościach, na bardzo wiele różnorodnych tematów, w których powstało też dużo fajnych, praktycznych narzędzi do pokazywania właśnie wartości europejskich, wspierania organizacji, edukacji mieszkańców.
I te wartości to jest coś, co łączy tak naprawdę nas jako ośrodki sieci SPLOT z realizatorami naszych projektów, ponieważ te projekty, które były realizowane, 102 projekty, które zostały zrealizowane w pierwszej edycji naszego projektu SPLOT Wartości, one wszystkie opierały się o wartościach, fundamentalnych wartościach Unii Europejskiej. I to jest coś, co nas łączyło z naszymi odbiorcami naszych działań i z organizacjami, które ubiegały się o granty w naszych konkursach.
Pokazaliśmy organizacjom, że można dbać o wartości unijne, wartości, które właściwie nie do końca są tylko unijne, one są nasze, tak, nasze wartości i robić to, co do tej pory robiły. Druga rzecz, która jakby jest super ważna i która już nam wyszła w tej pierwszej edycji, to to, że organizacje chcą brać udział w debacie publicznej, chcą być bardziej widoczne, czyli chcemy wspierać ten kawałek taki rzeczniczy. Robiliśmy w pierwszej edycji Szkoły Rzecznictwa, one były naprawdę bardzo oblegane i świetnie się ten program sprawdził.
To, co dla mnie było wartością i sporym zaskoczeniem, to to, jak organizacje, które uczestniczyły w szkołach rzecznictwa. Każdy z ośrodków organizował w pierwszej edycji naszego CERWA Szkołę Rzecznictwa i moim wielkim zaskoczeniem było to, jak organizacje z chęcią, wielkim zaangażowaniem przygotowywały swoje plany rzecznicze, plany rozwoju rzeczniczego swoich organizacji i to pod takim kątem, takim zaangażowaniu, że teraz większość tych organizacji planuje je przedstawić, realizować w kolejnej edycji konkursowej.
Nasz projekt dotyczył usług kierowanych do seniorów i chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że seniorzy, którzy mieszkają na obszarach wiejskich, mogą być gorzej traktowani niż seniorzy, którzy mieszkają w dużych ośrodkach, ponieważ mogą mieć właśnie gorszy dostęp do różnego rodzaju usług. I ponieważ nasza organizacja specjalizuje się w robieniu badań społecznych, więc wykorzystaliśmy tą naszą wiedzę, żeby przeprowadzić ogólnopolskie badanie dotyczące seniorów na obszarach wiejskich i sprawdzaliśmy, czy rzeczywiście ta nasza hipoteza, że dochodzi tutaj do nierównego traktowania, jest prawdziwa. Ona się potwierdziła niestety. Musimy to z przykrością powiedzieć, ale to właśnie uważam, mimo tego, że wynik jest negatywny, to uważam za wielki atut naszego projektu, ponieważ zwrócił on uwagę na ważny problem, a ponadto udało nam się powiązać to zjawisko z kartą praw podstawowych, to znaczy pokazaliśmy, że to nierówne traktowanie seniorów jest niezgodne z tym, co według Karty Praw Podstawowych powinno być im zapewnione.
Nasz rozwój instytucjonalny organizacji podczas tego projektu, mimo że dość niedużego projektu, był naprawdę spektakularny w naszej ocenie, ponieważ dostałyśmy bardzo solidne i rzetelne wsparcie od tej instytucji, nie tylko do prowadzenia sensu stricte tego projektu, ale w ogóle miałyśmy swojego koordynatora, który pomagał nam w rozwiązywaniu wielu aspektów takich, które pojawiły się i przy tym naszym działaniu oraz wielu innych. Takie wsparcie jest niezbędne szczególnie dla młodych i małych organizacji, które nie wiedzą, jak za takie granty się zabrać, nie wiedzą, jak do końca może to poprowadzić, więc serdecznie zachęcam.
Największą wartością jest właśnie to, że w sposób prosty będzie można pokazać, czym jest Unia Europejska, ponieważ mamy wrażenie, że większość obywateli uważa, że Unia jest gdzieś tam bardzo daleko, to jest tamta Unia, a w sumie Unia i obywatele Unii Europejskiej to jesteśmy my. Więc pokazanie tego w sposób taki łatwy, prosty i przyjemny, czym jest Unia Europejska, jakie ma wartości, jest to <laughs> ogromna wartość dla nas jako organizacji, ponieważ zajmujemy się nieformalną edukacją unijną.
Dzięki waszemu projektowi mogliśmy stworzyć kampanię, urozmaicić kampanię Dzieciństwo bez przemocy, którą w Warmińsko-Mazurskim zrealizowaliśmy wspólnie z naszą młodzieżą, która korzysta z naszej formy pomocowej.
Nasz projekt przyniósł określoną zmianę. Zmiana dotyczyła tego, że mogliśmy lepiej przygotować się do samego projektu, czyli samej kampanii. Mogliśmy mieć, dzięki projektowi mieliśmy też fundusze, które sprawiły, że zrobiliśmy to na większą skalę.
Jeśli chcecie zmienić coś w waszym środowisku, w waszym otoczeniu i potrzebujecie do tego dofinansowania, możecie liczyć na Splot Wartości. Nie bójcie się niczego, oni wam zawsze pomogą od samego początku przy pisaniu wniosku czy pisaniu sprawozdania. Warto, jestem tego dowodem. Ja i moje stowarzyszenie zmieniliśmy bardzo dużo i będziemy startowali następnym razem. Także jesteście naszą konkurencją.
Brałyśmy udział w wielu konkursach, natomiast to był pierwszy konkurs, w którym wsparcie dotyczące przygotowania wniosku i zrozumienie dlatego, jak on musi być stworzony, żeby był rzeczywiście sensowny, nigdy nie spotkałam się z takim podejściem jak w przypadku Splotu.
Warto brać udział w takich przedsięwzięciach, ponieważ mogłyśmy dzięki temu dać młodym ludziom głos.
Przede wszystkim jest to możliwość zrealizowania Waszych pomysłów z różnych obszarów, ale też szansa na rozwój Waszej organizacji. Ponadto realizacja projektu daje Wam szansę udziału w takich spotkaniach jak dzisiaj. Macie możliwość poznania innych organizacji, wymiany doświadczeń, nawiązania nowych kontaktów.
Startujcie do tego konkursu, warto. Warto pomyśleć o tych najsłabszych i pomóc im, bo jest okazja, jest możliwość.